Grupka mężczyzn. Ci panowie chyba nie pytają o godzinę. Przynajmniej tego faceta w kapturze. Coś pomiędzy nimi zaiskrzyło. Do biegu, gotowi, start. Pogonili kaptura. Nieźle się ruszają. Pomykają jak strzały. Doganiają go. Kaptur, nie wyjdziesz chyba z tego cały. Nieudany chwyt i wszyscy padają. Kaptur gubi but. Popatrzmy raz jeszcze na ich upadek. Kaptur był bardziej wysportowany. Dobrze szlifowali bruk. A bucik był zgubiony, jak w kopciuszku, co? Goniony szybko podnosi się i żwawo ucieka. Kaptur znika, ukazuje się łysa głowa. Nieźle wymiata, chyba nie lubi swoich oprawców. Kamerko, zgubiłaś ich. Szkoda, nie wiemy, co się działo dalej. A jednak jest łysy. Cały i zdrowy, ale i czujny. No i bez buta. Cały czas patrzy, czy nie zjawią się faceci w płaszczykach jego ścigający. Łysemu udało się ujść z życiem bez jednego pantofelka, ale może jakaś księżna się znajdzie. O, jest! Ale jakaś taka niechętna, by gonić naszego bohatera. No, z taką obstawą pewnie nie byłoby jej łatwo. Popatrzmy raz jeszcze na pad łysego kaptura. Filmowo było.